Witajcie! Dzisiaj chciałem powiedzieć Wam kilka słów o śnie. Dobrze wiemy, że jeśli chcemy funkcjonować na sto procent naszych możliwości, musimy się dobrze wyspać. Ale co to znaczy dobrze się wyspać? Przecież każdemu z nas zdarza się pospać do dziesiątej i obudzić się jeszcze bardziej zmęczonym niż kiedy szliśmy do łóżka. Więc co robić, żeby ten sen był nie tylko w miarę długi, ale też efektywny? Pierwsza rzecz to właśnie czas wstawania. Też chodzenia do łóżka, ale bardziej wstawania. Ten czas jest najważniejszy. Starajcie się zawsze budzić o tej samej porze. Nieważne, czy to jest weekend, czy wakacje, czy musimy iść do pracy, czy nie, dobrze jest przyzwyczajać swój organizm do jakiegoś schematu, który on wykorzysta. Dlatego staramy się budzić o tej samej porze, no i idealnie byłoby też pójść spać o tej samej porze. Druga rzecz, która często wpływa na nasz sen, to kofeina i picie kawy. Każdy z nas lubi wypić sobie małą czarną, ale według badań powinniśmy zaprzestać picia kawy już około godziny drugiej po południu. To może być szok dla niektórych, bo przecież o piątej niektórzy jeszcze kawkę piją, ale wydalenie z organizmu kofeiny trwa od sześciu do ośmiu godzin. Ktoś może powiedzieć, no ale chwilę, przecież ja mogę wypić kawę o dwudziestej i pójść spać jak dziecko. Tu mogą być dwie przyczyny. Pierwsza, może jesteście tak pozbawieni snu, że nieważne co by się stało, to i tak zaśniecie na stojąco. Czyli widzimy, że nie domagamy, nie dajemy naszemu organizmowi wystarczająco snu. Albo druga przyczyna, pójdziecie spać, ale sam sen nie będzie miał jakościowo wartości, ponieważ wiemy, że najbardziej mózg odpoczywa w fazie R E M, a kiedy działają na nie różne substancje, na, na niego, na ten mózg, nie jest w stanie pozbyć się wszystkich toksyn, tak jak robi to w normalnych warunkach. Więc pamiętamy o tej kawie. Wiadomo, że kawa może mieć pewne aspekty zdrowotne nawet, natomiast nie możemy przekraczać trzech filiżanek dziennie. To jest taka maksymalna liczba podawana przez badaczy i staramy się jednak odstawić w miarę wcześnie jeszcze po południu. Druga rzecz to y, oczywiście, y, jeśli ktoś lubi, alkohol. I tutaj sytuacja jest trochę e, może bardziej sprzyjająca, ponieważ alkohol o wiele szybciej wychodzi z naszego organizmu niż kofeina, więc wystarczy trzy godziny przed snem odstawić kieliszek. Tylko znowu jedna ważna sprawa, tu mówimy o jednym kieliszku wina, na przykład do obiadu, a nie upijania się do zgonu. Tak? W ten sposób może i szybko zaśniecie, ale znowu jakość tego snu będzie bardzo mała. Zresztą każdy wie, jak się po imprezach czuje, kiedy przeholował z tą substancją. Więc znowu, jeśli pijemy, okej, Raz, że niedużo, jeden, maksymalnie dwa kieliszki. No i dwa, staramy się to zrobić nie później niż trzy godziny przed snem. Kolejna rzecz może być mało intuicyjna. Ćwiczenia fizyczne. No jak to, ćwiczenia niezdrowe? Oczywiście już Was uspokajam, jeśli ktoś nie ma innej możliwości i musi ćwiczyć wieczorami, super, róbcie to wieczorami, lepiej robić wieczorem niż w ogóle. Ale jeśli macie możliwość, to o wiele lepiej ćwiczyć z rana. Badania przeprowadzone właśnie na ochotnikach, którzy ćwiczyli w różnych porach dnia, pokazały, że hormony, które wydzielają się, również pozytywne, endorfiny, tak? Kiedy ćwiczymy fizycznie, dają takiego kopa naszemu organizmowi, że przez pierwszy okres naszego snu nie jesteśmy w stanie, niektórzy w ogóle zasnąć, a niektórzy wejść w tą fazę R E M. Dlatego staramy się znowu cztery godziny przed snem no już zaprzestać jakichś bardzo e, nużących, bardzo e, dużych wysiłków fizycznych. I ostatnia rzecz to światło. I tutaj mamy dwojakie podejście do światła. Po pierwsze, jeśli chodzi o sam sen, to staramy się sprawić, żeby nasz pokój, w którym śpimy, nasza sypialnia była jak najbardziej e, pozbawiona światła. E, wiemy, że w badaniach nawet jeśli małą diodę e, włączono i to nie w oczy komuś, kto zasypiał, ale gdzieś pod skórą, to miało już wpływ na falę R E M i na sposób, czy na, na jakość jego snu. A co dopiero jeśli wszędzie dookoła palą się światła. Druga rzecz z tymi światłami, wiemy, że to nie chodzi tylko o żarówki, ale głównie o ekrany, komórki, telewizja, komputery. One e, niestety, ale e, zakres światła, głównie światła niebieskiego, jakim operują te sprzęty, sprawia, że nasz mózg e, wydaje mu się, że to jest dzień i nie produkuje melatoniny. Dlatego bardzo ważne, żeby co najmniej na godzinę przed snem zrezygnować już z wpatrywania się w różnego rodzaju ekrany. Druga rzecz ze światłem, które może być naszym sprzymierzeńcem, to kiedy rano wstajemy, świetną sprawą jest wystawić twarz do słońca. Po prostu dać się oblać promieniom słońca. To działa w sposób właśnie odwrotny jak pozbawienie się słońca wieczorem. Mózg, który jeszcze po tym przebudzeniu troszeczkę jest taki nie do końca przebudzony, dostaje sygnał. Mamy dzień, przestań produkować melatoninę, trzeba wstawać i to o wiele lepiej nas postawi na nogi i obudzi niż jakakolwiek kawa. Dlatego mamy te pięć kroków. Myślę, że każdemu z nas przyda się dobra noc, dobre wyspanie, więc tego Wam życzę i do zobaczenia wkrótce.